Witam Państwa serdecznie na drugim Bieszczadzkim Pucharze Głowatki. Sytuacja, nasza impreza, mogę powiedzieć, się rozwija. Mamy dzisiaj dwóch gości zagranicznych z Ukrainy. To jest pan Jewgen Kocheczow i Swiatkiewicz Aleksander. Panowie się pokażą, którzy będą z nami wędkować.
I będziemy się przygotowywać, proszę pana. Są tajemne rzeczy, różne takie wynalazki.
Bierę, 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 bierę.
Jacek, ja mam wagę, zważymy go przed tym.
O,
Pierwszego zmierzmy.
Już mierzymy.
Odłóż sobie wędeczkę. Z dwa kilo.
Jacek, ty tam komisja, ja tu daję do tego.
Wszystko. Ja cię kręcę.
Ile?
sześćdziesiąt pięć.
Czekaj, sekunda.
sześćdziesiąt pięć centów całe.
Ale muszę iść na rwącą wodę.
Tak, tak, weź go wypłucz to.
Wszystkie te ciemne kreseczki to są śmieci. Z rzeką i proszę zauważyć, strefa pierwsza jest prawie trzy i jedna dziesiąta, strefa czwarta, czyli poniżej Zasławia, jest również bardzo wysoki współczynnik, ten współczynnik indeks bioróżnorodności. Natomiast strefa trzecia pomiędzy Soliną a Zasławiem zjeżdżamy na dwa i pół. Zabijana ryba nie krzyczy. To też w nas panuje taka wrodzona znieczulica. I dla nas ryby to są po prostu, dla większości społeczeństwa są to po prostu takie dziwne, zimne organizmy, które można zabić i zjeść.
Jestem z tego strasznie za, bardzo zadowolony, że, że taka impreza została za, y, zainicjowana właśnie przez pana burmistrza.
Przez Koło Wędkarskie. W ubiegłym roku Państwowa Straż Rybacka nałożyła dziewięćset trzydzieści sześć sztuk mandatów samych karnych na sto dwanaście tysięcy z groszami, nie pamiętam dokładnie, złotych. Ileś tysięcy pouczeń poszło, poszło sprawy do sądu, pra-, sprawy do, do, do sądów grodzkich jako wykroczenia, sprawy do sądów koleżeńskich. No, ubiegły rok był nadzwyczaj taki, powiedzmy, zasobny w te sprawy do, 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 dotyczące tego, tego kłusownictwa, powiedzmy, wędkarskiego.
Takie inicjatywy jak tutaj, przy drugiego Pucharze Głowatki, zorganizowanie wspólne razem ze wszystkimi wędkarzami i mówienie na temat ochrony przyrody i mówienie na temat ochrony naszego pięknego rzeki San, to jest coś wspaniałego. Trzecie miejsce w naszych zawodach zajęła koleżanka Agnieszka Letner, koło P Z W Jasło.
Brawo!
Proszę pana burmistrza o wręczenie nagrody. Drugie miejsce zajął kolega Jacek Krawczyk, koło P Z W Zagórz. Gratulujemy.
To mnie, to mnie właśnie.
No i zwycięzcą naszych zawodów i pierwsze miejsce zajął Robert Złociński, koło P Z W Zagórz.
Brawo!
Gratuluję.
Robert, obróć się w tą stronę się obróć.
Proszę, dla ciebie.
Ale
Dla nas głowatka to, to produkt turystyczny. W Polsce w badaniach ankietowych ponad dwa miliony osób deklaruje zainteresowanie wędkarstwem. Rynek ten można liczyć na około miliard złotych. Stąd też zainteresowanie gminą i promocja tej wspaniałej ryby, promocja walorów krajobrazowych gminy Zagórz.
Приїхали з України в місто Львів. От, е, рибалка нам дуже сподобалась, дуже е, добра організація. На жаль, в цей раз нам не вдалося зловити головатку, але ми будемо сподіватися, що наступного разу ви нас запросите, ми обов'язково її впіймаємо цю рибу.
Głowatka to bieszczadzka królowa ryb łososiowatych. Chrońmy ją i promujmy Puchar Głowatki. To świetny pomysł na promowanie wędkarstwa. Mam nadzieję, że ta impreza i podobne na dobre zagoszczą w kalendarzu imprez turystycznych i sportowych Podkarpacia. Właśnie takich imprez, bo bardzo często uważa się, że wędkarze to emeryci, którzy mają jakieś nieszkodliwe hobby. Na zachodzie wędkarstwo to poważna branża turystyki i sportu, w którą ludzie często zamożni inwestują dużo pieniędzy i czasu i oni mogą być naszymi klientami w Bieszczadach. Warto to wykorzystać.
Wędkarstwem muchowym zaraził mnie mąż. Łowię piąty rok na muchę.
No i dzisiaj udało ci się złowić?
Tak, dzisiaj złapałam dwie, dwa ładne pstrągi, czterdzieści trzy i czterdzieści dwa. No i zajęłam trzecie miejsce. Na pewno przyjedziemy za rok.
Dziękuję serdecznie panu marszałkowi Kuźniarowi, panu staroście Niżnikowi, panu burmistrzowi Nowakowi i specjalne podziękowania dla firm produ- produkujących sprzęt wędkarski. To jest firma Dorado Triada i firma Dragon.
Wszystkich serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia za rok.
Jeśli chcesz nas poznać, przyjedź tu na wczasy. Cisza, spokój, piękno cię zachwycą. Tu się spotkasz nawet z głowacicą. To królowa ryb łososiowatych i ozdoba naszych rzek bogatych. To nie pstrągi, brzany i lipienie. Dla wędkarzy licznych to marzenie.